Idę se. Patrzę se, a tu foka bostońska kurwa płynie, nie? Foka jakaś bostońska na kurwa mariną. To jest niejaki Gregory. Gregory, uważaj! Skutery! Bostońska Ibiza, proszę państwa. Zara go kurwa skuter rozjedzie. Już Baywatch płynie po niego. Save him, we fucking all! Baywatch. Bostońska Ibiza. <laughs> Look, guy płynie, kurwa. Bostońska Ibiza, tam płynie do Bostonu. A tutaj, o, zniknął. A tutaj, kurwa, bostońscy kozacy na skuterach wodnych. Idziemy dalej. Czy dopłynie do Bostonu? Oto wyzwanie. Już siadł, zmęczył się. Chyba trzeba po niego wskoczyć, kurwa.